Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy rozpatrywać wykrywacz Garrett Ace 300i. Wersja International. Co to znaczy? To znaczy, że wykrywacz przyjechał do nas z Ameryki, ale został przetłumaczony, jednostki miary zostały zmienione na nasze europejskie, czyli już nie znajdziemy cali jak w poprzednich wykrywaczach, tylko już znajdziemy centymetry i tak dalej. Ok, tak się prezentuje opakowanie tego wykrywacza. Brązowy kolor. W cenie 1329 zł możecie kupić go w naszym sklepie Metaldetector.pl. Link umieszczam w opisie. Otwieramy opakowanie i od razu się rzuca w oczy, że jest strasznie dużo przedmiotów. Zacznijmy od standardowej gwarancji, instrukcji, którą dajemy. Także w tej instrukcji znajdzie się gwarancja, jeśli zamówicie ten wykrywacz u nas w sklepie i oczywiście paragon. Ok, dalej mamy akcesoria, czyli słuchawki, które daje nam Garrett przy zakupie tego wykrywacza. Nic zbytnio o tych słuchawkach nie powiem. Powiem, że są przewodowe i z regulacją dźwięku. Ok, dalej jest osłona cewki i także jest folia, nasza ulubiona, w której możemy znaleźć osłonę elektroniki, Owner's Manual, czyli instrukcję w języku angielskim i także śrubę do montowania cewki do samego wykrywacza. Ok, a dalej mamy gwarancję w języku angielskim, ojczystym, która się nam też za bardzo nie przyda. A dalej, co ciekawe, mamy nową cewkę. A dalej ona się nazywa Garrett Performance. Działa ona na częstotliwości 8 kHz, a także jej wymiary to są 7 na 10 cali. Tak się prezentuje, większe niż w poprzednich modelach, nawet spoko się prezentuje, spoko wygląda. Tak wygląda wzmocniona żerdź. Możemy sobie dociskać, regulować wszystko jak w dwusetce. Ten wykrywacz to totalnie nowsza wersja 250 Ace Garrett. Po prostu zmodernizowana wersja starego wykrywacza. Ok, dalej mamy sam wykrywacz z jednostką sterującą. Zaraz go wyjmiemy. Tak. Tak, oto się prezentuje. Panel został troszeczkę zmieniony. Dalej mamy 5 trybów: Zero Discrimination, Jewelry, Custom, Relics and Coins. Możemy zmieniać tryby tym przyciskiem. Tak się wykrywacz włącza. Nie będziemy go zbytnio włączać, ponieważ będzie piszczał. Także można zmienić sensitivity. Jak widzicie, jest dużo kresek, dużo do zmieniania.
A także tryb pinpoint, czyli przełączacie wykrywacz z trybu dynamicznego na statyczny. Także tutaj możecie w trybie custom sobie wybierać, jaką dyskryminację chcecie wyłączyć. Przypominam, że im bardziej w lewo, tym gorszy metal, im bardziej w prawo, tym metal jest lepszy. Także mamy głębokość przedmiotu zakopanego pod ziemią od 5, jak już mówiłem, już jest napisane nie w calach, tylko w centymetrach, 5, 10, 15 i 20 ponad centymetrów. Wykrywacz wciąż jest na bateriach, wciąż wyjmują się właśnie w taki sposób, wciąż 4 baterie AA i tak można je zamknąć. Prawie zapomniałem o tym, żeby Wam powiedzieć, że ten wykrywacz także posiada cyfrową identyfikację celu, czyli VDI. Na ekraniku widzicie mniej więcej, jaki metal się znajduje pod ziemią. Także tutaj mamy przycisk akceptacji i rezygnacji z dyskryminacji i pod ten przycisk też działa zmiana częstotliwości. O co chodzi z tą częstotliwością? Jeśli na przykład wy idziecie na pole z przyjaciółmi, z kolegami, którzy też mają Garrett 300i, wy możecie po prostu zmienić częstotliwość, żeby nie było żadnych zakłóceń między waszymi wykrywaczami. Jeśli kopiecie sami, to ta funkcja zbytnio Wam się nie przyda, a jeśli jest z przyjaciółmi, to miejcie to na uwadze. Tak się prezentuje wykrywacz w stanie już złożonym. Tak się prezentuje, także założyłem osłonę elektroniki, czyli jak idziecie w deszcz kopać czy coś, to możecie po prostu sobie ją nałożyć, no, żeby było bezpieczniej. A na dzisiaj to tyle. Chciałbym Was poprosić o zostawienie łapki w górę, o napisanie jakiegoś komentarza miłego, zawsze lubię je czytać. Napiszcie, co Wam się spodobało w tym filmiku, co nie. Także proszę o subskrypcję na kanał i możecie udostępnić ten film wśród przyjaciół, żeby przyjaciele zobaczyli Wasze zainteresowanie i może coś razem byście wyszli na jakieś kopanie, to zawsze jest najlepsze z kimś chodzić. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do widzenia.